Jeden z najciekawszych pisarzy XX wieku. Gombrowicz, dwojga imion, Marian i Witold. Jaki jest klucz do czytania jego dzieł? Kto nie słyszał o tej formie słynnej gombrowiczowskiej? Słyszałeś? No okej, dobra, nie wszyscy mogli słyszeć. To czym jest ta forma? No, oczekiwania społeczne, maski, które czasem nakładamy przed innymi, ale też są to takie pewne zależności pomiędzy ludźmi, które wytwarzają swoiste napięcia. Najfajniejsze tytuły według mnie? Ślub, to jest dramat formy absolutnej, ale też Transatlantyk, pornografia, to są relacje, pożądanie, gra, no i oczywiście gęba, kosmos, szukanie sensu, no bo nikt nie lubi bez sensu. Dobra, a teraz zróbmy eksperyment. Wyobraźcie sobie, że łączymy wszystkie postacie z utworów Witolda Gombrowicza i one spotykają się w jednej postaci. Nazwijmy ją GOMBRO. Jesteście ciekawi, co się wydarzy? Zapraszam na monodram.